Hejka! Dzisiaj robimy test mgiełki do twarzy. Tak wygląda ta mgiełka. To jest mgiełka od Bielendy Recharge. Widziałam to właśnie na różnych aplikacjach. Właśnie jak różne osoby się tym psikały. Więc właśnie zobaczyłam, że kupię, przetestuję. To jest mgiełka tonizująca, nawilżająco rozświetlająca od Bielendy. Ona jest chyba z witaminą C, ale pewna nie jestem. Jeszcze takie właśnie fajne opakowanie, fajny design. <laughs> Jeszcze taki piorun na środku. I właśnie ja raczej toników nie używam. Może, no kiedyś sobie tam niedawno może psikałam, ale to teraz raczej nie. Ale jak to zobaczyłam, to chciałam właśnie to sobie kupić. Ja sobie zmyłam mój makijaż i teraz będziemy testować. Przyniosłam sobie wacik, bo tak mi będzie najłatwiej sobie wycisnąć. Chociaż jej nie ma tyle. Ale patrzcie, jaki kolor. Taki żółty. I zapach cytrynowy. Cytryna pomarańcza. Ale to ma 100 ml. Tak sobie to nałożę tak delikatnie. Bardzo ładnie pachnie. To jest bezbarwne, więc też mega ładne opakowanie. I tutaj 5% bioaktywna woda z mandarynki, witamina C, ekstraktami cytryny, trehaloza, pantenol, sok z pomarańczy, tauryna. A no to teraz już wiem, dlaczego to tak pięknie pachnie. Ja mam też od Bielendy tutaj piankę do mycia twarzy z Ekosorbet malinową i też mi się super sprawdza. Więc dziękuję za uwagę. Ocena 10 na 10, naprawdę bardzo fajna i polecam. Pa!